Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku. Tak jak zapowiadaliśmy, nowy rok, nowe formaty. Będziemy brali na tapet jeden samochód, opowiadali o nim ciekawostki, przemyślenia. Przed tym jak zaczniemy, koniecznie łapka w górę, komentarz i subskrypcja. Ewentualnie w komentarzach możecie nam napisać, czy Wam się podoba, czy nie, swoje pomysły, a my lecimy z materiałem.
Jak widzicie, jeszcze piękna zimowa aura, biało wszędzie, a za nami przepiękny czarny RAM 1500. Nie jest to Kurwa.
Wróć to koniecznie.
Nie jest to taka zwyczajna wersja, jest to wersja Longhorn, czyli europejska S-klasa, najwyżej co się dało, w iście kowbojskim stylu. Zaraz do tego przejdziemy, pokażemy Wam ten środek, na pewno Wam się spodoba.
Później pokażemy Wam również i opowiemy o różnych wersjach. Longhorn to nie jest jedyna, co większość z Was może wiedzieć, a my przejdźmy sobie do środka.
A więc otwieramy drzwi i pierwsze, co nas wita, to wyjeżdżający próg, a ten środek, o którym mówiliśmy, wygląda właśnie tak. Piękne, brązowe wnętrze, wiele różnych dodatków skórzanych, wiele elementów również drewnianych wstawek.
No i siedzimy w środku, mamy tutaj absolutny luksus. Podłokietnik na 3-4 ręce. Tych schowków tutaj jest generalnie bardzo dużo, ale z takich ciekawszych rzeczy mamy chociażby funkcję automatycznego parkowania, co nie tylko przyda się dla przysłowiowej żony, ale myślę, że większość osób po przesiadce z europejskiego auta będzie miało problem z wyczuciem wymiarów i gabarytów, więc na początek to nie jest wcale głupia opcja. Na samym końcu dla wytrwałych pokażemy porównanie średniego, powiedzmy, sedana hatchbacka europejskiego i tego kolosa. Jest naprawdę na co czekać. Utrzymanie pasa ruchu, wszystkiego rodzaju asystenci, radary, aktywny tempomat, to już w tej wersji jest w standardzie. Sama konfiguracja, bardzo często one właśnie wychodziły w takich kontrastujących kolorach, karmelowy, czerwony, bardzo, bardzo ładnie to wszystko się prezentuje. Ta wersja jest naprawdę też dopakowana, bo mamy tutaj chociażby sterowanie napędami, możliwość dołączania, spinania, odłączania. W niewielkiej ilości samochodów, które licytowaliśmy, właśnie to widzieliśmy, ale jest też taka możliwość w tym wypadku. Podgrzewane, wentylowane fotele to absolutny standard dla Rama w tej wersji. Podgrzewana również i wentylowana jest tylna kanapa, więc drugi rząd również będzie miał tutaj bardzo komfortowo, będzie mógł bardzo komfortowo podróżować. Generalnie jakość materiałów też jest zauważalnie lepsza, tak jak mówimy o skórach amerykańskich, większość osób ma przed oczyma takie plastikowe wykończenie, tu jest naprawdę na wysokim poziomie.
Wszystkie detale bardzo fajnie spasowane, nic nie skrzypi, tak jak to bywa w nowych autach europejskich. Jest to naprawdę fajnie popasowane. No i też sam efekt tego naturalnego drewna, skóra obszyta nawet na desce, robi to poczucie takiego babcinego salonu, tak to można porównać, powiedzmy. W poliftowych wersjach mieliśmy już ten poliftowy wyświetlacz a la Tesla. Tutaj macie wszystkie informacje, które są potrzebne tak naprawdę do kontroli. Jest to dosyć intuicyjne, bo mamy też sporo przycisków fizycznych, więc nie musimy sięgać gdzieś tam po ukrytych menu, żeby zmienić temperaturę. Jest to moim zdaniem całkiem fajny kompromis pomiędzy taką nowoczesnością, a jednak klasyką. To, co mówiłem, podgrzewane, wentylowane fotele, podgrzewana kierownica, kamera cofania, kamery 360 to jest tutaj na pokładzie. Mamy możliwość również tutaj sterowania do ciągnięcia przyczepy, bo jest to samochód po to stworzony, tak? Po to, żeby pracować, żeby ciągnąć przyczepy, ale w tej właśnie wersji jest też nastawiony na kierowcę, tak? Czyli mamy się w tym środku czuć komfortowo, ma być nam wygodnie, mamy do tego wszystkie możliwe udogodnienia.
To, czym na pewno wyróżnia się wersja Longhorn, są to wszędzie obecne chromowane dodatki. Ten wielki, masywny grill w połączeniu z tym zderzakiem, wygląda to w lusterku naprawdę kolosalnie, monstrualnie. Do tego te chromowane lusterka, prezentuje się to naprawdę świetnie. No i jeżeli już jesteśmy przy przodzie, przejdziemy sobie do lamp. Są to biledowe lampy. W sumie no, w 19 roku była to opcja, która dopiero wchodziła, więc w takim amerykańskim, jak to mówią niektórzy, plastikowym wozie już takie udogodnienie było.
Nie był to standard, tak.
Bok również chromy, z tyłu zderzak również w chromie, także prezentuje się to naprawdę bardzo ładnie. Warto jeszcze dodać coś, o czym w sumie chyba mało osób wie. Ta generacja jest już na nowej ramie skonstruowana, która jest lżejsza o 100 kg od poprzednich generacji. Więc niby nie jest to ogromna różnica, natomiast na pewno jakiś wpływ ma.
Tak jest.
Chociażby na prowadzenie.
Na prowadzenie na pewno i pozwoliło to tą wagą zredukowaną dodać trochę rzeczy z wyposażenia, tak jak chociażby szyby podwójne, klejone.
Tak, szyby są tutaj klejone, przez co też jest bardzo przyjemnie i cicho w środku.
Czujniki parkowania to, o czym mówiłem Wam w środku, kamery 360, więc jest to naprawdę pod kątem gabarytów duże auto, ale dzięki tej elektronice ułatwia nam korzystanie z niego na co dzień. Co do użytkowania, bo jest to nasze, powiedzmy, służbowe, firmowe auto, jest trudniej <laughs> zaparkować zdecydowanie. To tak jak wspominaliśmy, pokażemy pod koniec, jak Wygląda porównanie modeli, ale da się tym samochodem jeździć. To jest pewna cecha, z którą jeżeli ktoś się decyduje na tego typu auto, musi po prostu zaakceptować i raczej to po prostu lubi.
Jak to w przypadku aut amerykańskich, możliwość konfiguracji jest naprawdę bardzo duża, pomimo tego, że w tym egzemplarzu mamy no tak naprawdę najwyższą wersję wyposażenia, nie mamy tutaj zawieszenia pneumatycznego. Dla niektórych jest to plus, dla niektórych jest to minus. To już kwestia bardziej wasza własna, co wolicie, co bardziej preferujecie. Natomiast tak, występowały tutaj jak najbardziej i zwykłe zawieszenia, i zawieszenia pneumatyczne. Jeżeli chodzi o silniki, standard, czyli 3.6 Pentastar, 5.7 HEMI i 3-litrowy diesel. Jeżeli chodzi o te silniki, oczywiście najpopularniejszą opcją jest właśnie 5.7. V6 jest w ogóle bardzo mało na aukcjach i raczej są one w tych podstawowych wersjach, o których również powiemy w dalszej części materiału. 5.7, czyli no w każdej wersji jest dostępna, głównie właśnie w tych wyższych wersjach wyposażenia. Była jeszcze również wersja e-Torque, wtedy mamy wsparcie hybrydowe silnika elektrycznego. Co ważne, silnik 5.7 HEMI oczywiście ma wbudowany MDS, czyli system odłączania cylindrów, więc jeżeli jedziemy spokojnie trasą 120 na godzinę, jedziemy wtedy na 4 cylindrach i auto pali nam w okolicach 11-12 litrów. No i oczywiście pozostaje nam wersja jeszcze TRX, czyli wisienka na torcie, silnik 6,2 litra, 707 koni mechanicznych. Auto, można powiedzieć, już iście sportowe, sportowo-offroadowe. Przejdziemy sobie do omówienia wersji wyposażenia.
Zaczynamy od wersji Tradesman, czyli najbardziej podstawowy w gamie, wół roboczy, najprostsza specyfikacja, halogenowe światła, nie ma tutaj mowy o żadnym biledzie, po prostu ma ten samochód pracować, jeździć, robić kilometry. Najtańsza sztuka, cenowo od 90 tysięcy złotych. Myślę, że jesteśmy w stanie takie auto zamknąć, tylko tutaj nie spodziewajcie się luksusów.
Tak jest. Co do ceny jeszcze powiemy sobie na samym końcu mniej więcej, w jakim przedziale czego możemy się spodziewać. Natomiast kolejną wersją mamy Bighorn, czyli już trochę lepiej wyposażone auto, już może nie taki zwyczajny, typowy wół roboczy, a z rodziną też pojedziemy na wycieczkę.
Kolejnym będzie Rebel, to już taka najbardziej offroadowa wersja. Powiedzmy z Jeepa możecie kojarzyć tą wersję jako Trailhawk. Najbardziej uterenowiona, często, gęsto występowała z oponami, z felgami, z beadlockiem. Już taka naprawdę do pojeżdżenia, pobawienia się, ale też w środku mogliśmy zaznać trochę więcej komfortu. No i dodatkowo oczywiście większy prześwit, tak żeby się w tym terenie nie zakopać.
Tak, kolejną wersją, chyba najpopularniejszą na aukcjach, jest to wersja Laramie, czyli już taka komfortowa wersja, skórzana tapicerka, większy ekran, wszystkie udogodnienia, które potrzebujemy na co dzień, już w tym aucie są zawarte.
Tak jest. Taka poprawna, bogata wersja, wersja Laramie Longhorn, bo tak się poprawnie nazywa, to jest ta, którą możecie właśnie oglądać na ekranie. Bardziej rustykalne wykończenia, więcej detali, jeszcze więcej tego luksusu.
Więcej luksusu i teksańskiego stylu. Pozostaje nam jeszcze wersja Limited, czyli już ta najwyższa, najwyższa. Tak naprawdę można powiedzieć, że ona jest w sumie na równi już z Laramie, tak? Laramie bardziej taki rustykalny styl, Limited jest to styl już taki zwyczajny. Możemy mieć białą, czarną skórę z przeszyciami, skórzana deska, pełne wyposażenie. To wszystko już mamy tu na pokładzie.
Lepsze audio, wszystko, co można było mieć w konfiguratorze, jest zawarte. No i ostatnia wersja, najbardziej hardkorowa, to o czym przed chwilą mówił Michał, czyli wersja TRX. Ekstremalny performance, 6,2 litra, ponad 700 koni, zjadacie wszystkich na światłach i możecie przy tym przewieźć całą złożoną szafę.
Tak, no chyba że stanie obok ciebie jakiś Hellcat, Red Eye, cokolwiek innego, co może być jeszcze mocniejsze.
Ale Red Eye nie wiedzie w offroad, więc tu jest przewaga TRX-a.
I szafę ci przewiezie.
Dokładnie tak.
Jeżeli chodzi też o miejsce w tym aucie, no to zobaczcie, jest tego miejsca naprawdę dużo więcej nawet niż w SUV-ach, czy to europejskich, czy amerykańskich. Nawet w Durango chyba tyle miejsca nie ma. Co ciekawe, RAM też ma najcichszą kabinę w segmencie, tak? Czyli wszystkie, powiedzmy, F-150 kładzie też na łopatki. To wyposażenie, wyciszenie jest tutaj na najwyższym możliwym poziomie. Oczywiście, jeżeli chodzi jeszcze o kwestie użytkowe, na haku mamy 3,5 tony. Z tyłu miejsca od groma. Szafa Wam się zmieści, na wyjazd się zapakujecie. Jeśli macie taką plandeczkę do zakrycia, na spokojnie zakupy, wszystko tutaj przewieziecie. Jeżeli chodzi o silniki benzynowe, jak najbardziej z gazem się lubią. Czy to 3.6 w takim użytkowym egzemplarzu, czy 5.7. Gaz lubi, na gazie mniej spali. A teraz przejdziemy sobie do wad, które to auto posiada. Na pewno to, o czym przed chwilą wspomniałem, czyli instalacja gazowa się z nim lubi. A po co? A po to, że w mieście to auto spali nam 20-25 litrów benzyny w przypadku takiego silnika 5.7. No i na pewno największym minusem są jego gabaryty. Minusem i plusem. Na co dzień do użytkowania, jeżeli ktoś auto tego typu użytkuje typowo w mieście, może być to w jakiś sposób problematyczne. Kwestia przyzwyczajenia, kwestia też pewnie samego kierowcy.
Nam się podróżuje tym autem świetnie. Polecamy go wszystkim, którzy kochają wielkie, duże, masywne auta, kochają również V8 i amerykańską motoryzację. Jeżeli chodzi o ceny, tutaj rozstrzał mamy tak naprawdę bardzo spory, bo powiedzmy taki przedział 18-20 rok, będą to ceny od 90 tysięcy złotych do nawet 150 tysięcy złotych. No chyba że będziecie chcieli TRX, a TRX był od 21 roku, no to już wydatek rzędu 300 tysięcy złotych. Mówię oczywiście o kwotach na gotowo. W tym materiale to już będzie wszystko. Mamy nadzieję, że taki odcinek, taki materiał Wam się spodoba. Nie jest to tym razem porównanie, omówienie konkretnie jednego modelu. Dajcie znać w komentarzach, czy będziecie chcieli usłyszeć może o jakimś innym modelu. Postaramy się taki materiał dla Was przygotować.
Koniecznie łapka w górę, komentarz, subskrypcja, podbicie, jeżeli uważacie, że robimy dobrą robotę, a dla Was zostawiamy przebitki i porównanie Compassa z Ramem 1500. Na razie.